Dzień dobry Państwu, Paulina Wysoczańska, partner w Polskiej Grupie Doradczo-Restrukturyzacyjnej. Dziś poruszymy temat ważny dla każdej osoby fizycznej, która zaciągnęła zobowiązania i nie jest w stanie ich spłacać. Moim i Państwa gościem jest dziś radca prawny, mecenas Paweł Kisiel. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Polacy żyją na kredyt i nie jest to żadna tajemnica. Ci mocno zadłużeni mają możliwość uzyskania wolności finansowej przy pomocy narzędzia prawnego, jakim jest upadłość konsumencka. A jakie możliwości prawne ma osoba, która jest zadłużona, a nie kwalifikuje się do upadłości?
Przede wszystkim odpowiedź na to pytanie należy rozpocząć od rzetelnego zweryfikowania, z jakimi zadłużeniami mamy do czynienia. Częstokroć w praktyce zdarza się, że banki komercyjne, jak i instytucje parabankowe kierują roszczenia, które są przedawnione. Bardzo często zdarza się, że kwoty dochodzone przez wierzycieli nie uwzględniają wcześniej dokonywanych płatności, albo nabywca wierzytelności, czyli już parabank, jeżeli sprzeda tą wierzytelność do kolejnego wierzyciela, nie jest w stanie wykazać zasadności dochodzonego roszczenia. I w takim przypadku można podjąć skuteczną drogę zmierzającą do zakwestionowania tego roszczenia. Oczywiście te przypadki, które wymieniłem, nie są jedynymi przypadkami, zgodnie z którymi możemy zakwestionować to roszczenie. Analiza, jakie uchybienia występują po stronie wierzyciela, wynika z dokumentów. Podstawowym dokumentem jest tutaj umowa kredytu bądź pożyczki, korespondencja prowadzona z wierzycielem, jak i czynności, które podejmował wierzyciel na etapie postępowania windykacyjnego. Jeżeli rzeczywiście takie uchybienia zostaną dostrzeżone, to można podjąć drogę zmierzającą albo do zmniejszenia zadłużenia, albo do uzyskania najdalej idącego korzystnego rozstrzygnięcia zmierzającego do oddalenia powództwa.
Rozumiem, z tym, że w praktyce wygląda to zazwyczaj tak, że na etapie podpisywania umowy klient nie sprawdza tych warunków. Natomiast z tym, z czym ja się najczęściej spotykam w swojej codziennej pracy, to, to jest sytuacja, w której dłużnik dostaje nakaz zapłaty i dopiero się z nim zgłasza. I co dalej? Mamy taki nakaz zapłaty, co dalej?
Najważniejszy jest czas. W momencie, kiedy dostaniemy korespondencję sądową zawierającą nakaz zapłaty, od tego dnia zaczyna biec termin na złożenie sprzeciwu. Termin ten wynosi czternaście dni i bardzo jest istotne, żeby taki sprzeciw od nakazu zapłaty złożyć. Jeżeli nie podejmiemy żadnej, żadnych czynności zmierzających do złożenia sprzeciwu od doręczonego nakazu zapłaty, to otwieramy wierzycielowi możliwość skierowania wniosku o nadanie klauzuli wykonalności.
I taki nakaz zapłaty zaopatrzony w klauzulę wykonalności będzie już stanowił podstawę do wszczęcia postępowania egzekucyjnego.
Rozumiem. No dobrze. Jeśli uda się nam napisać sprzeciw, to jaka jest późniejsza droga? Sąd uwzględnia sprzeciw, uchyla nakaz zapłaty i jak wygląda wtedy sytuacja dłużnika? Jest już po sprawie, czy nadal ten dłużnik ma się czego obawiać?
Tutaj mamy do czynienia z dwoma przypadkami. Pierwszy przypadek to jest taki, kiedy dostajemy nakaz zapłaty Sądu Rejonowego w Lublinie, potocznie zwanego e-sądem, w elektronicznym postępowaniu upominawczym. W tym przypadku procedura wygląda tak, że wierzyciel, czyli właśnie bank lub instytucja parabankowa, kieruje pozew przez internet. Na podstawie tak sformułowanego pozwu sąd wydaje nakaz zapłaty, który już jest do dłużnika doręczany pocztą tradycyjną. I w momencie, kiedy w terminie właściwym, właśnie tych czternastu dni złożymy sprzeciw, sprzeciw nie będzie miał żadnych braków formalnych, zostanie uwzględniony przez sąd. Sąd postanowieniem uchyla nakaz zapłaty i umarza postępowanie. Skutek tego jest taki, że wierzyciel jest zainteresowany dalszym dochodzeniem tego roszczenia, musi skierować kolejny pozew o zapłatę, tym razem do sądu miejscowo właściwego dla miejsca zamieszkania dłużnika. No i de facto procedura zaczyna się od nowa. Tak, sąd albo widzi podstawę do wydania nakazu zapłaty i taki nakaz zapłaty wydaje, doręcza do strony przeciwnej, czyli właśnie do, do dłużnika, a jeżeli nie, nie znajduje podstaw do wydania nakazu zapłaty, to doręcza odpis pozwu z jednoczesnym zobowiązaniem się do złożenia odpowiedzi na pozew. I bardzo jest istotne właśnie, żeby w tym przypisanym terminie, czyli właśnie w terminie czternastu dni dla sprzeciwu i w takim samym terminie dla złożenia odpowiedzi na pozew, żeby takie pisma procesowe złożyć do sądu i tym samym uniemożliwić uprawomocnienie się tytułu wykonawczego.
Dobrze, czyli jakieś jednak możliwości ten dłużnik jeszcze posiada. A proszę powiedzieć, co powinna zrobić osoba, która ma kilka pożyczek na bardzo niskie kwoty, bo czasem jest tak, że w tych parabankach ludzie biorą pożyczki na kwoty powiedzmy do tysiąca złotych, ale ma ich kilka, a i tak jest niewypłacalna. Co, co w tej sytuacji można, jaka, jaka jest tutaj droga?
Znaczy oczywiście no, w pierwszej kolejności, tak jak wspomniałem na wstępie, jest kwestia związana z analizą, czy ci wierzyciele rzeczywiście zasadnie dochodzą poszczególnych roszczeń, tak? Też jest kwestia przeanalizowania w danym przypadku, uwzględniając sytuację majątkową, ekonomiczną, rodziną, rodzinną danej osoby, czy istnieją możliwości złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości. Też w niektórych przypadkach rekomendowane jest złożenie wniosku o otwarcie postępowania układowego, to jest tak zwany układ konsumencki. Oczywiście istnieje możliwość występo-, występowania bezpośrednio do wierzycieli z ewentualną restrukturyzacją zobowiązania albo podejmowania czynności zmierzających do tego, aby wierzyciel w jak najpóźniejszym terminie uzyskał tytuł wykonawczy, tak żeby to postępowanie egzekucyjne jak najpóźniej dla dłużnika, czy wobec dłużnika zostało wszczęte i żeby dłużnik jak najpóźniej odczuł te najbardziej daleko idące dolegliwości tego postępowania egzekucyjnego. Mam tu na myśli oczywiście zajęcie rachunku bankowego, pensji, świadczenia Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czy też y, oczywiście nieruchomości.
Wspomniał Pan o możliwości restrukturyzacji zobowiązania. Tak bardziej upraszczając, rozumiem, że można zawrzeć ugodę z bankiem lub parabankiem, tak?
Tak, tak, oczywiście. Przede wszystkim należy tutaj podzielić to na dwa możliwe rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie to jest zawarcie z parabankiem, czy też właśnie z, z instytucją bankową komercyjną ugody pozasądowej. To jest nic innego jak umowa zawierana pomiędzy dłużnikiem a wierzycielem, określająca nowe parametry spłaty zobowiązania. Ta ugoda może zmierzać do ustalenia nowej wysokości zobowiązania, uzyskania bardziej dogodnych rat, uzyskania większej karencji w, w spłacie, czyli modyfikacji tych warunków zobowiązań, które były pierwotnie ustalone, a z którymi to dłużnik już później po czasie no niestety nie jest w stanie sobie poradzić i tym warunkom sprostać.
No dobrze, a co w sytuacji, kiedy bank czy też parabank nie wyraża zgody na zawarcie ugody?
Mhm. No oczywiście ta pierwsza droga pozasądowa, ta ugoda pozasądowa, to jest jedno rozwiązanie. Oczywiście istnieje możliwość zawarcia ugody przed sądem, tak, i tutaj trzeba wspomnieć o bardzo istotnej rzeczy, że taka ugoda może być zawarta z wierzycielem na każdym etapie postępowania sądowego, aż do wydania wyroku, ale też trzeba wspomnieć o takim przypadku, kiedy rzeczywiście już będzie wierzyciel na tyle konsekwentnie stał na takim stanowisku, że nie wyraża zgody na ugodowe rozwiązanie sporu, to należy wspomnieć o takiej instytucji określonej przepisami postępowania cywilnego, która daje sądowi możliwość rozłożenia na raty zasądzonego świadczenia w wyroku kończącym postępowanie. I bardzo istotne jest, żeby właśnie sformułować odpowiedni wniosek do sądu przy uwzględnieniu argumentów i okoliczności dotyczących sytuacji dłużnika, tak, właśnie tej sytuacji rodzinnej, zdrowotnej, majątkowej, tak aby sąd właśnie w tym wyroku kończącym to postępowanie, przy uwzględnieniu tego, że występuje, że występuje znaczna dysproporcja pomiędzy stronami, tak, bo z jednej strony mamy do czynienia z wielką instytucją, jaką jest bank lub instytucja parabankowa, a z drugiej strony mamy do czynienia po prostu z, z konsumentem, tak? Dlatego tutaj sąd, ważąc te okoliczności, może w wyroku kończącym postępowanie takie zasądzone świadczenie rozłożyć na raty, takie raty, które dłużnik będzie mógł regulować przy uwzględnieniu swoich możliwości finansowych.
Czyli podsumowując, ktoś, kto ma dużo zobowiązań w niskich kwotach, również nie jest bezradny wobec systemu, tylko ma pewne środki i możliwości ku temu, żeby jakoś się z tych kłopotów finansowych wykaraskać. Bardzo dziękuję za wszystkie wyczerpujące odpowiedzi, a Państwa zapraszam na naszą stronę internetową oraz grupę dyskusyjną na Facebooku, gdzie jesteśmy do Państwa dyspozycji. Gdyby Państwo chcieli sprawdzić swoje umowy kredytowe, można zadzwonić do nas pod numer wskazany na pasku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.